Dzień dobry w poniedziałek. Dzisiaj jest takie fajne święto, nawrócenie świętego Pawła i myślę, że warto sięgnąć dzisiaj do, do Pawła, zobaczyć jego przemianę, jego nawrócenie. Jak się staje z człowieka bardzo religijnego i gorliwego człowiekiem wierzącym w Jezusa i przede wszystkim wierzącym Jezusowi. Jak od człowieka, który jest w stanie zabijać innych za wiarę, za czystość tej wiary, przechodzi do człowieka, który sam zostaje zabity za jego imię. To jest ta zasadnicza różnica w nawróceniu, że człowiek wierzący w Jezusa nie zabija innych, daje siebie zabić, a człowiek, który po prostu wierzy w jakąś religię, potrafi zabijać, zabierać życie, bo inni, no właśnie są inni. Ale Pawłem się dzisiaj nie chcę zajmować. Ewangelia jest dzisiaj bardzo brutalna dla ludzi wierzących. Pan Jezus wysyła dzisiaj apostołów na cały świat, żeby głosili Jego Ewangelię, żeby chrzcili. I mówi takie zdanie, które, i to jest taka w cudzysłowie fajna część dla wierzących, które bardzo często my, ludzie wierzący, wykorzystujemy. Pan Jezus mówi, przynajmniej Marek podaje, że Pan Jezus mówi, że idźcie na cały świat, kto przyjmie Ewangelię, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. No i to jest takie zdanie, które można wziąć jako miecz, yy, taką ostateczną argumentację yy, przeciwko tak naprawdę tym, którzy Pana Jezusa nie przyjmują, nie przyjmują naszego sposobu myślenia, wiary, naszej moralności, yy, chrześcijaństwa, katolicyzmu i tak dalej. To bardzo często możemy zauważyć, że to jest taki ostateczny argument. Jak się nie nawrócisz, to po prostu pójdziesz do piekła i tyle z tobą będzie. Mówię, że to jest brutalna Ewangelia dla wierzących, dlatego że ta Ewangelia ma też dalszy ciąg i my bardzo często ją pomijamy albo sobie fajnie tłumaczymy i modyfikujemy. Bo Pan Jezus mówi, że tym, którzy uwierzą, będą towarzyszyły znaki. Będziecie kłaść ręce na chorych, będą uzdrawiani, będziecie pić truciznę, nic wam nie będzie groziło i tak dalej. Chciałbym dzisiaj powiedzieć, albo może nie tyle powiedzieć, bo, bo, bo jakby nie mam ambicji, żeby wszystko wyjaśniać, tylko chciałbym zwrócić uwagę, bo mnie to bardzo ostatnio, ostatnio mówię, w ostatnich latach bardzo mocno przejmuje w moim życiu, że moja wiara w Jezusa, którą deklaruję, którą próbuję żyć, ona się nie przekłada na takie znaki. I zobaczcie, co myśmy zrobili w Kościele z tym fragmentem. My świetnie potrafimy sobie ten fragment wytłumaczyć duchowo. To znaczy, no, że Pan Jezus owszem, czasami uzdrawia, że to są cuda, to są nadzwyczajne znaki, ale chodzi generalnie o uzdrowienie duchowe.
I zobaczcie, jakie to jest wygodne dla wielu z nas, yy, szczególnie dla nas księży. Tak, chodzi o uzdrowienie duchowe, bo jak patrzymy na uzdrowienia Jezusa, to bardzo często Jezus, robiąc zewnętrzne uzdrowienie, czyli fizyczne ciała, podkreślał, że to idzie za tym, co się dzieje w sercu człowieka, że On przebacza grzechy, w związku z tym też człowiek fizycznie odzyskuje zdrowie. Tylko że my nie robimy tej drugiej części. To naprawdę są wyjątkowe sytuacje, kiedy ktoś odzyskuje zdrowie, fizyczne zdrowie. Zdrowie duchowe jest, czasem jest weryfikowalne, w tym sensie, że jeżeli ktoś sam opowie o tym, że rzeczywiście dokonała się w nim przemiana, okej. Ale zobaczcie, że bardzo często, ja naprawdę dzisiaj nie chcę przeciwko nikomu występować, bo mówię to przede wszystkim do siebie, sam jestem księdzem. Zobaczcie, że pod wpływem naszej wiary, naszej modlitwy, naszej, naszego zaangażowania, rzadko ktoś zostaje uzdrowiony. I to jest pytanie, które ja sobie zadaję z tą Ewangelią Marka dzisiejszą. To jak to jest? Jezus mówi, że kto uwierzy, ten będzie robił takie znaki. To znaczy, że nie wierzę. To znaczy, że moja wiara jest wiarą dosyć słabą, mało wydającą owoce. Ja się zawsze boję takiego mówienia, że no tutaj nie chodzi o fizyczność, ale chodzi o duchowość, bo tak jak powiedziałem wcześniej, kto to jest w stanie zweryfikować oprócz Pana Boga? I to jeszcze jeśli chodziłoby o weryfikację, ale zobaczcie, że bardzo często to jest też trochę tak, że my nie bierzemy odpowiedzialności. Już to tłumaczę, że bardzo często mówimy jakieś rzeczy ludziom, które, nie wiem, podczas homilii, podczas konferencji, podczas spowiedzi, kierownictwa duchowego, yy, które niby dotyczą ich życia wewnętrznego, również życia psychicznego, bo to bardzo często się zazębia, a potem nie bierzemy za to odpowiedzialności. Bo gdyby, gdybyśmy byli lekarzami i zrobili błąd w sztuce, no to wiemy, z czym to się kojarzy. To się, czy z czym to się je. To jest kwestia procesu, to jest kwestia odszkodowania, bardzo jasnych konsekwencji. W naszym wypadku bardzo często y, mówimy coś, coś, co ma prowadzić do uzdrowienia wewnętrznego, a potem zostawiamy człowieka z tym czymś i nie bierzemy za to odpowiedzialności. Y, to są te wszystkie momenty, w których ludzie mają dylematy moralne, nie tylko duchowe, ale też moralne, etyczne, kiedy my mówimy jakby z piedestału, zasłaniając się za na przykład katechizmem, nauką Kościoła, yy, I idziemy sobie swoją drogą. Zostawiając człowieka z tym wszystkim, co mu nałożymy do głowy, on potem z tym musi żyć. To nie chodzi o to, żebyśmy nie głosili nauki Kościoła, katechizmu, Pisma Świętego, żebyśmy relatywizowali wszystko, mówili po swojemu, tak jak nam pasuje. Kompletnie nie. Ale skoro stajemy za nauczaniem Kościoła i dajemy temu twarz, to musimy też konsekwentnie brać za to odpowiedzialność. I ta Ewangelia dlatego dla nas jest brutalna, czy powinna być brutalna, przynajmniej dla mnie jest, że ona właśnie obnaża bardzo często takie chowanie się za duchowymi rzeczami, które są mało weryfikalne, weryfikowalne, tak? Bo Pan Jezus mówi wprost, znaki zewnętrzne będą towarzyszyć waszej wierze, mają towarzyszyć waszej wierze. A skoro ich nie ma, to jest pytanie o moją wiarę, a jeśli ta wiara jest taka słaba, albo jej nie ma, to jest pytanie, jaki mam mandat do tego, żeby rzeczywiście mówić tylko i wyłącznie o duchowych rzeczach. Prawdą jest, że nie wiem, księża powinni być spra- ekspertami od duchowych spraw. To słynne przemówienie Benedykta szesnastego z dwa tysiące piątego roku w Warszawie, ale niech to wezwanie nie będzie też taką łatwą zasłoną, za którą się można schować, nie biorąc odpowiedzialności za to, co się mówi i pisze, czyta, może czyta to, no to też, ale jakby generalnie to, co się daje drugiemu człowiekowi. Ta Ewangelia dzisiejsza bardzo mocno mówi, że nie może być rozdwojenia między nas, naszym światem duchowym a światem fizycznym, bo coś tu nie gra. Ta Ewangelia bardzo mocno mówi, że my musimy się pytać właśnie o to, czy nasza wiara rzeczywiście jest wiarą, czy jest tylko jakąś zasłoną dymną, albo jakimś sposobem na życie, który jest wygodny dla nas, a nie tyle jest głoszeniem naprawdę Pana Jezusa. To jest na przykład taka rzecz, która w moim życiu ma taką reperkusję, że ja się na przykład bardzo boję i rzadko to robię, żeby ktoś zadawał mi pytania na przykład przez internet, przez różne komunikatory dotyczące głębokich rzeczy, jakichś tam duchowych w ich życiu, czy moralnych, właśnie etycznych, z pytaniem takim, które zazwyczaj jakby ma w podtekście, co mam zrobić, co mam wybrać. Nie robię tego, dlatego że uważam, że jeżeli wchodzimy na tak poważny poziom życia, rozmowy o życiu, o decyzjach moralnych, duchowych, to ja nie mogę wysłać jednego, drugiego zdania komunikatorem, powiedzieć, no zasłaniając się oczywiście, że ja nie mogę za pani, pana podjąć decyzji, ale zrobiłbym tak, albo sugeruję, że, bo to są takie ładne zwroty.
Bo ten człowiek z tym będzie musiał żyć. On będzie ponosił konsekwencje moich słów. W związku z tym uważam, że potrzeba jakiejś dogłębnej rozmowy, poznania tego wszystkiego, co się w nim naprawdę dzieje, jakie są jego motywacje, co on tak naprawdę przeżywa, jakie dramaty, jakie konflikty w sobie. Dopiero potem można ewentualnie coś zasugerować. Myślę, że warto, żebyśmy, mówię, szczególnie my księża, ale też wszystkie osoby, które biorą udział w jakimś kształtowaniu psychiki, duchowości drugiego człowieka, żebyśmy rzeczywiście zadali sobie dzisiaj przy tej Ewangelii pytanie o to, czy my bierzemy odpowiedzialność za to, co mówimy i co robimy, bo jeszcze raz mówię, bardzo często rzeczy duchowe, psychiczne są mało weryfikowalne, przynajmniej nie tak bardzo jak te fizyczne, bo jeżeli ktoś po prostu w wyniku pomyłki lekarskiej, nie wiem, traci życie, straci zdrowie, swoje możliwości ruchowe, traci jakiś organ, no to widać, po prostu widać. To są konsekwencje, które widać od razu. Więc zanim się zajmiemy tym pierwszą częścią Ewangelii, będziemy mówić ludziom niewierzącym, pójdziecie do piekła, bo nie uwierzyliście, to spróbujmy zobaczyć, na ile rzeczywiście jesteśmy ludźmi przekonywującymi do tego, że wiara jest czymś żywym w naszym życiu. A przekonanie jest to, co Pan Jezus mówi. Będziecie robić znaki, będziecie robić cuda. I nie zasłaniajmy się zbyt łatwo cudami duchowymi, bo one naprawdę są łatwe do podważenia, są słabo weryfikowalne i bardzo często wygodną zasłoną przed naszym, przed naszym brakiem wiary po prostu. Mnie Ewangelia bardzo obnaża w takim sensie, że pokazuje mi bardzo dużo takich słabych motywacji bycia chrześcijaninem, bycia księdzem, bycia w zakonie. Ona pokazuje mi bardzo mocno, jak często to wszystko staje się dla mnie tylko i wyłącznie sposobem na życie, który jest dla mnie w miarę wygodny i w miarę taki po prostu prosty. A jest pytanie, na ile rzeczywiście ona mnie przemienia, tak jak powiedziałem na samym początku świętego Pawła choćby, z człowieka, który żyje z religii, potrafi w imię tej religii pozabijać innych, a na ile rzeczywiście jestem świadkiem Jezusa, za którego oddaję swoje życie. Nie czyjeś życie, ale swoje życie. Ciężki dzień i ciężkie słowo, ale myślę, że bez takich ciężkich tematów i ciężkich konf- konfrontacji na swojej osobistej modlitwie, mnie samego ze słowem, no będziemy cały czas poruszać się w świecie jakiejś baśni i świecie jakiejś iluzji, a nigdy się nie nawrócimy. Oby to słowo nas trochę dzisiaj zasmuciło, oby to słowo dzisiaj nas trochę poruszyło w takim sensie wewnętrznym i zobaczyło, żebyśmy zobaczyli, jak bardzo słaba jest ta nasza wiara. I znowu, nie chodzi o to, żebyśmy się tylko oskarżyli, że mamy taką słabą wiarę, Panie Jezu, prosimy Cię o dar wiary i będziemy tak w kółko powtarzać, ale żeby nas to prowadziło choćby do, jeśli już nie do większej wiary, to przynajmniej do pokory wobec siebie i drugiego człowieka. Że naprawdę z jednej strony jesteśmy zaproszeni do wielkich rzeczy, żeby ludziom towarzyszyć, ale z drugiej strony, żebyśmy mieli w sobie dużo pokory z taką łatwością oceniania innych i wysyłania ich do piekła, bo według nas nie uwierzyli Panu Jezusowi. Dobrego dnia Wam życzę. Trzymajcie się. Do widzenia.